Witajcie, kochani. Jeśli oglądacie jakiekolwiek media, to bardzo często są komentowane albo różnymi oskarżeniami, albo hejtami, albo innymi słowy jest to krytykowane. Do Pana Jezusa kiedyś religijni ludzie przyprowadzili kobietę, którą złapano na cudzołóstwie. Przyprowadzili ją i zażądali od niego ustosunkowania się do prawa mojżeszowego. Kiedy on zobaczył całą sytuację, to wtedy został wystawiony na próbę i on zadał tym religijnym przywódcom pytanie: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Zdanie to potocznie bardzo znane, ale później Pan Jezus wziął i zaczął pisać coś na ziemi. To coś, moim zdaniem, w moim przekonaniu, były to imiona tych religijnych ludzi, bo w Jeremiaszu czytamy, że właśnie ci, którzy oddalają się od Boga, będą zapisani na ziemi. Co się stało dalej? Otóż te kamienie, które miały być rzucone na tą kobietę, to zaczęły spadać na ziemię pod ich stopy i oni sami, licząc od najstarszego, zaczęli się oddalać. Zauważ też to, że oni sami przekroczyli prawo, przyprowadzając tylko tą kobietę. Gdzież jest współwinny mężczyzna, który z nią współżył i też cudzołożył? Otóż tutaj Pan Jezus bierze tę kobietę całkowicie w obronę, a kiedy widzi, że już nikogo nie ma, to w tym momencie zadaje jej pytanie: gdzież oni wszyscy są? Nie potępili cię? I ja ciebie nie potępiam. Idź w pokoju i nie grzesz więcej. Jak łatwo dziś kogoś oskarżyć, jak łatwo dziś rzucić w kogoś kamieniem. Jeśli jesteś człowiekiem, który nagminnie oskarża i wie lepiej i wydaje ci się, że znasz tak bardzo dobrze prawo, to Pan Jezus te słowa, które pisał na piasku, mogą być dzisiaj do ciebie, że to oddala cię od Boga prawdziwego. A jeżeli chcesz już kogoś oskarżyć, to zbadaj głęboko sprawę. Zajmie ci to niemało czasu i wtedy wydasz wyrok sprawiedliwy. Natomiast oskarżanie na podstawie posłuchu powoduje to, że szkodzisz tylko i wyłącznie samemu sobie.
Popatrz na Jezusa, jakie okazał miłosierdzie tej kobiecie. I ty w tym momencie zamień te oskarżenia, te hejty, te wymądrzanie się całe na to, aby okazywać miłosierdzie innym. I w innym miejscu czytamy, że Bóg nie chce ofiary, ale chce tego, żebyśmy byli miłosierni. Dlaczego? Ponieważ to Bóg Ojciec okazał nam, ludziom, miłosierdzie, posyłając nam swojego Syna Jezusa tu na ziemię. Jeśli pójdziesz za Nim i doświadczysz miłości Ojca, doświadczysz Jego miłosierdzia, to oskarżać jedynie będziesz siebie, że tak długo na to czekałeś. Zachęcam cię do pójścia za Jezusem.